Oto żółw skórzasty, największy gatunek żółwia na Ziemi. Jeśli wyobrazimy sobie to zwierzę wraz z każdym innym żółwiem, który kiedykolwiek istniał, w postaci owoców na drzewie, gdzie każdy z nich wisi na oddzielnej gałęzi, to wówczas znajdziemy gałąź z tym największym. I wiele współczesnych zwierząt, w tym żółw skórzasty, jest malutkich w porównaniu z prehistorycznymi krewnymi. Teraz poznasz 10 największych prehistorycznych krewnych współczesnych zwierząt. Współczesny kangur rudy to poważne zwierzę. Podnosząc się na tylnych łapach, duży samiec może mieć 210 cm wzrostu i ważyć nawet 90 kg. To są wymiary boksera wagi ciężkiej, ale gigantyczny kangur Procoptodon załatwiłby współczesnego w pierwszej rundzie. Największy Procoptodon mógł mieć 270 cm wzrostu i ważyć 240 kg. Uważa się, że ten gigant nie mógł skakać, ale gdyby mógł, stałby się największym znanym skaczącym zwierzęciem. Niestety jego ścięgno Achillesa prawdopodobnie nie przetrwałoby tego potwornego przeciążenia. Procoptodon miał problemy nawet z bieganiem, no bo przed kim miał uciekać? Ważący ponad 200 kg Procoptodon miał potężne kończyny tylne, uzbrojone w długie, ostre pazury. W okresie Plejstocenu w Australii było niewiele drapieżników, które mogłyby poradzić sobie z dorosłym Procoptodonem. I jednym z nich była jaszczurka Megalania. Jest ona krewną warana z Komodo, największej jaszczurki żyjącej na Ziemi. Ale w porównaniu z prehistorycznym krewnym, waran nie robi żadnego wrażenia. Ma tylko 160 kg wagi i 3 metry długości wraz z ogonem. Megalania mogła urosnąć do 8 metrów i ważyć około 2 ton, prawie tyle co 3 dorosłe krowy. 160-kilogramowy waran może zjeść 128 kg mięsa podczas jednego karmienia. To 80% jego wagi. Gdyby Megalania miała tę zdolność, to przy masie 1900 kg mogłaby pożreć 1,5 tony mięsa, czyli dwie dobrze odżywione krowy. I nie tylko ten gad potrafiłby zjeść całą krowę w jednym posiłku, lecz także Titanoboa. Ponad tona wagi i około 13 metrów długości. Dla porównania pięciopiętrowy budynek ma około 15 metrów wysokości. Gdyby trzymać Titanoboa za koniec ogona przez okno z piątego piętra, jego głowa dotykałaby ziemi. Tak długi był Titanoboa. Uważa się, że wąż ten był podobny do dwóch współczesnych węży, które są w tej samej rodzinie co on. Na przykład ze względu na swoją wagę, Titanoboa najprawdopodobniej preferował środowisko wodne, tak jak współczesna anakonda, chociaż był on bardzo podobny do lądowego boa dusiciela. Boa dusiciel może dorastać do 4 metrów i ważyć ponad 40 kg. Wydawać się by mogło, że nie ma nic wspólnego z Titanoboa, ale okazało się, że kręgi tych dwóch zwierząt są bardzo podobne do siebie. I to było bardzo ważne odkrycie. Rzecz w tym, że u boa dusiciela struktura anatomiczna kręgosłupa podlega ścisłym regułom.
Po pierwsze, wszystkie kręgi są unikalne. Nie da się pomylić pierwszego z trzecim ani dziesiątego z 15. Po drugie, stosunek długości kręgu do długości całego węża jest stały. Oznacza to, że wielkość boa dusiciela może być obliczona na podstawie jednego fragmentu szkieletu. W ten sposób naukowcy ustalili wielkość Titanoboa. Sprawdzali wynik kilka razy i za każdym razem otrzymywali tę samą odpowiedź: 12 metrów i 80 centymetrów. Przyczyną tej niewiarygodnej wielkości jest sprzyjający klimat. Węże są zwierzętami zimnokrwistymi i w chłodniejszych okresach ich metabolizm spowalnia się. Jednak w Ameryce Południowej 60 milionów lat temu było o 10 stopni cieplej niż teraz. Ciało Titanoboa pracowało z maksymalną wydajnością i wąż powiększał swoje rozmiary. Nawet lemury osiągały ogromne rozmiary. Archaeoindris żył w tym samym miejscu co wszystkie współczesne lemury. Na Madagaskarze był tak wysoki jak duży goryl i mógł ważyć 160 kg. Największy współczesny lemur to Indris krótkoogonowy. Może ważyć 15 kg i żyje na drzewach jak małpy. Indrisy są doskonałymi wspinaczami. Skaczą z gałęzi na gałąź jak mistrzowie olimpijscy w gimnastyce i niechętnie schodzą na ziemię. Z Archaeoindris było zupełnie odwrotnie. Te giganty wolały twardy grunt. Oczywiście wspinały się też na drzewa po liście i soczyste owoce, ale poruszały się powoli z gałęzi na gałąź, jak współczesne leniwce. Archaeoindris wyginęły około 2,5 tysiąca lat temu. Ludzkość miała niepowtarzalną szansę spotkać prehistoryczną bestię osobiście, a z gigantycznymi żółwiami z rodzaju Archelon nie było szans, choć zwolennicy historii alternatywnej twierdzą inaczej. Odwołują się oni do wspomnień naocznych świadków, którzy rzekomo widzieli Archelona u wybrzeży Kanady w 1956 roku. Niestety jest to tylko fantazja. Prehistoryczne żółwie wyginęły 74 miliony lat temu. A szkoda, bo archelony były największe wśród swoich krewnych. Te olbrzymy osiągały do 4,5 metra długości, a rozpiętość przednich odnóży pływnych wynosiła co najmniej 4 metry. Archelon mógł ważyć aż 2200 kg, ponad trzykrotnie więcej niż największe współczesne żółwie. Żółwie skórzaste mogą osiągać do 2 metrów i 20 centymetrów długości i ważyć nawet 700 kg. Głównym podobieństwem między prehistorycznym żółwiem i współczesnym jest ogromny skórzany pancerz. Jest znacznie bardziej miękki niż rogowa osłona i zapewnia mniejszą ochronę przed wrogami. Jednak żółw skórzasty waży znacznie mniej niż gdyby miał on kostny karapaks. Jego pancerz zapewnia mu neutralną pływalność, czyli stan, w którym zanurzone ciało ani nie tonie, ani nie wypływa na powierzchnię. Idealny wariant dla żółwia, który pływa sobie spokojnie w głębinach oceanu, zbierając mięczaki, skorupiaki i meduzy. A teraz spróbuj zgadnąć, czym żywiła się ta bestia. To Arthropleura, rodzaj olbrzymiego wija, który żył w Europie i Ameryce Północnej 300 milionów lat temu. Prehistoryczny stawonóg mógł dorastać do 2,5 metra długości. Aby uzyskać te dane, naukowcy zmierzyli skamieniałe odciski wija. Odległość od prawego rzędu nóżek do lewego wynosiła 50 cm, Tak więc oni obliczyli szerokość ciała artropleury. W porównaniu z tym gigantem największy współczesny wij jest maleńki. Osiąga nie więcej niż 33,5 cm długości i odżywia się głównie gnijącymi roślinami. I naukowcom udało się ustalić, czym żywiła się artropleura. Przebadali oni skamieniałe jelito i koprolity artropleury i znaleźli fragmenty roślin oraz zarodniki paproci. Ten koszmarny wij był też wegetarianinem, a jego gigantyczne rozmiary są wypadkową wielu czynników. Jednym z głównych jest to, że w okresie karbońskim atmosfera była przesycona tlenem, przez co owady rosły jak na drożdżach. Dla przykładu Meganeura. Wygląda jak zwykła ważka, ale spójrzcie na tę skalę. Meganeura ważyła 150 gram, a rozpiętość jej skrzydeł wynosiła 70 cm. Dla porównania największa współczesna ważka ma rozpiętość skrzydeł zaledwie 19 cm. I tak, meganeury były również drapieżnikami. Te gigantyczne, prehistoryczne ważki miały silne kończyny i mocne, ostre żuwaczki. Podobnie jak ich współczesne odpowiedniki, meganeury prawdopodobnie polowały głównie w locie. Ich ofiarą mogły być owady, małe płazy i ryby. Meganeura nie miała wielu wrogów. W okresie karbonu powietrze było zdominowane przez owady, a pancerniki, gliptodonty odwrotnie, miały wielu wrogów. Nie ma się co dziwić. Giganty te miały ponad 3 metry długości, 1,5 metra wysokości i ważyły około 2 ton. Jednak były powolne, a dla drapieżników było to jak zaproszenie na obiad. Aby bronić się przed wrogami, gliptodonty posiadały mocną, kostną skorupę i nawet kolczastą maczugę na ogonie. Współczesne pancerniki są również dobrze chronione przed wrogami, ale ich rozmiary są już inne. Osiągają 1,5 metra długości i mogą ważyć 50 kg. Prehistoryczni przodkowie wyglądają na tle tych maleństw jak opancerzeni rycerze. Wielu drapieżników nie poradziłoby sobie z tym żywym czołgiem. Ale ludzie? Tak. W Ameryce Południowej naukowcy odkryli szczątki gliptodontów ze śladami prymitywnych narzędzi. Najwidoczniej ludzie polowali na gliptodonty, jedli ich mięso, a ogromne skorupy wykorzystywali jako dachy. Nieszczęsne gliptodonty wyginęły około 11 tysięcy lat temu. Kolejna ofiara ludzi to leniwiec Megatherium. Ta gigantyczna bestia zamieszkiwała Amerykę Północną też około 11 tysięcy lat temu. Megatherium osiągał długość 6 metrów i mógł ważyć 4 tony. Współczesny leniwiec może dorastać do 80 cm długości i ważyć 6 kg. To ponad 600 razy mniej. I to nie jest jedyna różnica. Współczesne leniwce są powolne i bezbronne. Uciekają przed drapieżnikami, wspinając się na cienkie gałęzie. A Megatherium świetnie sobie radził sam. Na przednich łapach miał ogromne pazury. W razie zagrożenia stawał na tylnych łapach i uderzał przed nimi, zadając poważne rany. Ta potężna broń była używana głównie w samoobronie. Zęby tego zwierzęcia sugerują, że było ono głównie roślinożerne. Megatherium zamieszkiwał siedliska leśne i tereny trawiaste, gdzie objadał się liśćmi. Z kolei gigantyczna papuga Herakles rzadko byłaby widywana na łąkach. Ten ptak zamieszkiwał Nową Zelandię 16 milionów lat temu. Herakles mógł osiągnąć metr długości i ważyć 7 kg.
Kiedy paleontolodzy znaleźli jego skamieniałe kości, byli przekonani, że mają przed sobą szczątki orła. Nic dziwnego, przecież największa współczesna papuga, kakapo, waży zaledwie 4 kg i nie lata, bo jest za ciężka. W razie zagrożenia lub w poszukiwaniu pożywienia kakapo sprytnie wspina się na drzewo, wczepiając się pazurzastymi łapami i dziobem. Najprawdopodobniej tak samo robiła papuga Herakles, więc po co jej skrzydła? Na wyspach Nowej Zelandii nie było dużych drapieżników, przed którymi papuga ta musiałaby odlatywać. W takich niebiańskich warunkach Herakles urósł do tytanicznych rozmiarów, korzystając ze wszystkich dobrodziejstw lasu, w którym przyszło mu egzystować. Dzięki za oglądanie.